Kolejna inwestycja zakończona pomyślnie. Tym razem budynek przy ulicy Sikorskiego dwadzieścia sześć może poszczycić się wyremontowanymi i odrestaurowanymi balkonami. Wszystko to dzięki wspólnym wysiłkom wspólnoty mieszkaniowej i gminy.
Udało nam się skotwić budynek, bo to było najważniejszą tutaj inwestycją, po czym starczyło wspólnocie środków finansowych na dokonanie remontu jeszcze balkonów, które były w opłakanym stanie technicznym.
Remont był konieczny, konstrukcja balkonów była w bardzo złym stanie, co stanowiło zagrożenie dla przechodniów i mieszkańców.
Konstrukcja tutaj szczególnie tego dolnego balkonu była na tyle groźna, że trzeba było wymienić praktycznie wszystkie elementy nośne tego balkonu, co zostało wykonane. Dużo pracy kosztowało tutaj firmę, ponieważ architektoniczne detale trzeba było powymieniać. No jak widzimy, wygląda to dosyć ładnie w tej chwili naprawione. Balustrady zostały też pouzupełniane, pomalowane i spełnia to już teraz bezpieczeństwo przechodniów.
Chociaż całkowity koszt inwestycji nie jest jeszcze znany, szacuje się, że wyniesie około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kolejne wyróżnienie dla Gorzowskiego Zakładu Utylizacji Odpadów, tym razem to piętnaście tysięcy złotych ufundowane przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze. Nagroda przyznana została za całokształt proekologicznych działań. Natomiast prezes zarządu Z U O Marek Wróblewski uhonorowany został statuetką Herkulesa za nominację do tytułu dyrektora roku dwa tysiące ósmego w konkursie Krajowego Forum Dyrektorów Zakładów Oczyszczania Miast i Redakcji Przeglądu Komunalnego.
Jest to jedyna nagroda dla firmy i uważam, że słusznie nam się należy, bo bardzo dużo robimy i dla naszego środowiska gorzowskiego, i dla województwa w ogólnie pojętej ekologii. Natomiast został zauważony również mój wkład jakby w to wszystko i stąd <clears throat> jest taka organizacja Forum Dyrektorów Zakładów Oczyszczania Miast, która skupia ponad trzysta firm, trzystu dyrektorów i wspólnie z Przeglądem Komunalnym, który jest wiodącą, wiodącym czasopismem yy, zajmującym się problemami <clears throat> komunalnymi, głównie odpadami i yy, ściekami. Kapituła wybrała cztery osoby, nominowała do <clears throat> tytułu dyrektora roku i byłem jednym z tych nominatów.
No, tak naprawdę jest to uznanie dla całej firmy, dla pracy również całej załogi.
Proekologicznych działań ZUO ma na swoim koncie wiele, począwszy od edukacji w placówkach oświatowych, przez zbiórkę i utylizacji baterii, po wiele innych działań, które kontynuowane i rozwijane są po dziś dzień.
Teraz jesteśmy w trakcie szykowania następnego zakładu, następnej firmy, która ma się zająć utylizacją skażonych ziem gruntów. Będziemy to robić wspólnie z naszym partnerem niemieckim w Chruściku. Myślę, że w czerwcu, lipcu przyszłego roku ten zakład ruszy. Pełną parą teraz trwają przygotowania. Jesteśmy w trakcie przygotowania przetargu na budowę pola golfowego na składowisku, byłym składowisku odpadów przy ulicy Śląskiej. No i jesteśmy również w trakcie przygotowania ostatniego etapu modernizacji, rozbudowy zakładu w Chruściku, gdzie wejdziemy na dużo wyższy etap jakby przetwarzania odpadów, będzie automatyczne sortowanie odpadów, będzie produkcja z odpadów paliwa alternatywnego i w rezultacie bardzo mało odpadów trafi do składowania.
ZUO jest także w trakcie przygotowania wniosku do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska o sfinansowanie Centrum Edukacyjno-Demonstracyjnego w Stanowicach.
Szkoła Muzyczna Huberta Zbiorczyka pochwalić się może kolejnymi sukcesami. Na trzecim ogólnopolskim konkursie gry na elektronicznych instrumentach klawiszowych w Bydgoszczy dwoje uczniów szkoły zajęło wysokie miejsca.
Odbywało się to w ten sposób, że najpierw zgłaszaliśmy aplikację, czyli nagrywaliśmy materiał, był wysyłany do jury. Jury przesłuchiwało to, wszystkie zgłoszenia z całej Polski i kwalifikowało poszczególnych uczestników na konkurs. Zostaliśmy zaproszeni na ten konkurs, no i na, sam, na samym konkursie występowało około pięćdziesięciu osób. Prezentowaliśmy głównie muzykę elektroniczną i udało nam się zdobyć pierwsze i drugie miejsce na, na tym konkursie, także uważamy, że jest to bardzo duży sukces w skali całej Polski.
Dla Szymona Dunieckiego z Kłodawy był to pierwszy udział w konkursie.
Na pewno się z tego cieszę, że zająłem dru- drugie miejsce w moim pierwszym konkursie muzycznym.
Ania Szpaczyńska gry na klawiszach uczy się od siedmiu lat.
Jest dla mnie ważna przede wszystkim dlatego, że y, oceniana byłam przez y, ludzi, którzy się na tym znają i daje mi to w y, pewnym sensie um, pewność, że to, co robię, to rzeczywiście daje jakieś efekty.
Szkoła Muzyczna Huberta Zbiorczyka istnieje już od piętnastu lat. Uczęszcza do niej około stu uczniów, którzy pracują w kilku sekcjach muzycznych.
Z uczniami wszystkimi pracujemy w miarę jednakowo. Staramy się grać taką muzykę, które, którą dzieci chcą grać, znają, lubią, potrafią się zaprezentować. Natomiast te osoby, które wykazują jakieś tam wielkie, większe zdolności, robimy dodatkowe zajęcia, szykujemy typowy program pod konkurs, bo to zupełnie inaczej się pracuje.
No i jadą, próbują, zdobywają. My dzięki temu wiemy, czy prowadzimy zajęcia interesująco, czy jesteśmy na topie, czy nadążamy za współczesną techniką, czy te nasze propozycje instrumentalno-wokalne znajdują się na, na, tak jak na czołowych miejscach, tak jak to wszystko powinno być. No i te miejsca na szczęście potwierdzają, że tak jest.
Szkoła muzyczna w konkursach startuje już od sześciu lat i zawsze wraca z nagrodami. Jeśli chcą Państwo posłuchać, jak grają jej uczniowie, będzie taka okazja już dziewiątego stycznia o godzinie siedemnastej w Miejskim Centrum Kultury Zawarcie. A teraz małą próbkę swoich umiejętności dadzą laureaci konkursu w Bydgoszczy.
Wipy świątecznie dla Gorzowa. Fantastyczny pomysł i rewelacyjny efekt. Znani gorzowianie i nie tylko zaśpiewali i nagrali świąteczne utwory. Prapremiera na antenie Radia Plus Gorzów odbyła się w miniony czwartek.
Tak jak mówiłam, u nas dzisiaj gwarno, ponieważ to dzisiaj ten wielki dzień, kiedy w końcu na naszej antenie ukaże się premiera dwóch utworów, o których mówimy Wam już od zeszłej środy. Dobrze mówię?
Dwóch hitów bym powiedział.
Dwóch hitów powiedział Romek Błaszczak, to też jakby mózg tej całej operacji, podobnie jak Hubert Zbiorczyk, który jest z nami. Ja myślę, że powinniśmy rozpocząć od tego, skąd narodził się w naszych głowach ten pomysł, no i jak przystąpiliśmy do realizacji, bo wiadomo, że takie przedsięwzięcia no nie są czasami łatwe, a jednak.
A jednak, Hubert, powiedz dzień dobry może, bo nic nie mówiłeś.
A dzień dobry, witam wszystkich.
Dzień dobry, tak.
Dzień dobry.
E, no pomysł, pomysł powstał w głowie Radia Plus Gorzów, mogę tak powiedzieć.
Tak, oczywiście.
Sylwia Bicz, skromna dziewczyna. E, no, zrodził się ten pomysł w taki sposób, że chcieliśmy zaangażować ludzi z pierwszych stron gazet, polityków, dziennikarzy, sportowców, no znane osobistości, ponad podziałami impreza, tak abyśmy mogli wspólnie zaśpiewać dwie kolendy. I ja tutaj y, naprawdę kłaniam się nisko mojej koleżance redakcyjnej Sylwia.
Nie podlizuj się, tak?
Sylwia napisała fantastyczny tekst, Hubert to wszystko zrobił.
Ale do tego może, do tego, tak, do tego może za moment, dlatego że y, kiedy rozmawialiśmy z niektórymi osobami, które i były zaangażowane i niekoniecznie w ten projekt, pytały nas, jakim cudem udało nam się zebrać, bo to teraz najważniejsze, w Jazz Klubie pod Filarami w zeszłą środę, drugiego grudnia, u Bogusława Dziekańskiego, dzięki jego ogromnej uprzejmości i pomocy, bardzo dziękujemy, udało nam się zebrać ekipę prawie pięćdziesięcioosobową naszych wspaniałych, kochanych V I P-ów, którzy, jak się okazało, śpiewają świetnie, <laughs> dają sobie radę.
Dojdziemy, tak, okej, spokojnie. U Bogusia. Boguś, dzięki!
Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że to nie było takie trudne, że czasami wystarczy jeden telefon, bo po prostu trzeba chcieć.
Albo pięćdziesiąt telefonów.
Albo pięćdziesiąt telefonów. Nam, my wykonaliśmy około pięćdziesięciu i tak naprawdę frekwencja była prawie, prawie stuprocentowa.
Prawie stuprocentowa frekwencja, a atmosfera trzysta Zabawy i uśmiechu.
Muszę powiedzieć, że przede wszystkim to była świetna zabawa. Ja akurat miałam wtedy ciężki dzień i byłam bardzo zmęczona. Znalazłam się wśród ludzi ciepłych, we wspaniałej atmosferze i ja potraktowałam śpiewanie tych kolęd jako taki mój break, taka przerwa, którą miałam w tej dużej aktywności i po prostu po ludzku się dobrze bawiłam. Jak wypadło to nagranie, to aż się boję słuchać.
Zaraz usłyszymy.
<laughs>
Przy tak świątecznym nastroju nie sposób nie powiedzieć o bożonarodzeniowych tradycjach. Goście studia Radia Plus Gorzów, Helena Chatka, chętnie opowiedziała o swoich rodzinnych świątecznych tradycjach.
Bardzo tradycyjnie z moją rodziną przyjeżdżają synowie do Lipek. Ja piekę ciasta, oczywiście robię wszystko w ostatniej chwili. Um, oczywiście wcześniej dom jest sprzątany, jest taka świąteczna atmosfera, a świąteczna atmosfera to oprócz oczywiście otoczki religijnej, wiadomo, że, że wszyscy w tej chwili um, jesteśmy w trakcie przygotowań, to również te, te, te rzeczy materialne, czyli trzeba dom doczyścić, dosprzątać, trzeba kupić prezenty, ja już kupiłam notabene.
No, a, a Mikołaj pani nie przynosi?
<laughs> Ja, rózgi też mi nie przyniósł, panie redaktorze, więc dobrze.
Niegrzeczna pani była?
<laughs> No i potem piekę ciasta, bo ja odpowiadam za pieczenie ciast. Mam stałe ciasta, które piekę. Moi chłopcy potem zabierają je do, do swoich domów. Mój mąż robi ryby, synowie kleją pierogi i jest fajnie.
Czas przedświąteczny to okres gorączkowych zakupów. Wówczas kupujemy więcej niż zwykle. I co za tym idzie, sklepy muszą być zaopatrzone w większą ilość towaru. Niestety to także dobry moment dla złodziei. Tylko w ciągu kilku dni lubuska policja odnotowała sporą ilość włamań do sklepików i kiosków na terenie miasta i powiatu gorzowskiego. Ginie wszystko to, co szybko się sprzeda, a więc słodycze, alkohol, papierosy, chemia, a nawet żywność.
Osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, chcąc zaspokoić gusta wszystkich klientów, najpierw gromadzą te artykuły, czy to spożywcze, czy, czy fajerwerki w swoich magazynach. Bardzo często zapominają o tym, że nie najważniejszą rzeczą jest zgromadzić ten materiał, te, te artykuły, ale zabezpieczyć je właśnie przed złodziejami. To prawda, że w ostatnim czasie na terenie województwa lubuskiego odnotowaliśmy znacznie więcej włamań właśnie do magazynów, gdzie te artykuły wszystkie są gromadzone. Tutaj taki apel do wszystkich osób, które prowadzą działalność gospodarczą, żebyśmy nie skoncentrowali się tylko na tym, co się dzieje na terenie naszego sklepu, ale żebyśmy zadbali o to, co się dzieje w tej strefie magazynów. Wiadomo, że to złodziej pilnuje klientów, sprzedawców, a nie sprzedawcy złodziei. Warto zainwestować w monitoring, warto samemu przejść się po swoich obiektach i sprawdzić, czy ten towar jest prawidłowo zabezpieczony. Warto również skorzystać w tym okresie z firm ochroniarskich,
Warto także osobiście przypilnować swojego dobytku, ale w sytuacji awaryjnej nie próbujmy heroicznie działać na własną rękę.
żeby spokojnie spać, żeby ten sen był dla nas naprawdę dobry i żebyśmy nie, nie spotkali się z przykrością dnia następnego, że zostaliśmy okradzeni. Warto w nocy też samemu wstać i podjechać do swojego sklepu, do swojego obiektu handlującego i tam zobaczyć, czy wszystko jest w porządku, czy nie ma powykręcanych żarówek, czy jest prawidłowo oświetlone, czy miejsc na parkingach nie kręcą się inne osoby. Jeżeli zobaczymy kogoś podejrzanego, czy osoby podejrzane, które kręcą się w, w pobliżu naszych, naszych działalności, tej, tej, tego sklepu z działalnością gospodarczą, warto przedzwonić do nas na numer dziewięć dziewięć siedem, powiedzieć dyżurnemu po prostu, że no, są osoby, które no, wydają nam się podejrzane. Wtedy dyżurny na, z całą pewnością wyśle tam w ten rejon patrol, policjanci wylegitymują te osoby i dla wszystkich będą to spokojne i bezpieczne święta.
Niestety nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkiego. Postarajmy się jednak zabezpieczyć jak najlepiej. Chowajmy na noc lub w miarę możliwości zabierajmy do domu najdroższy towar. Trochę zachodu może się opłacić i ustrzec przed poważnymi stratami finansowymi. Zbliża się koniec roku, a więc i czas na podsumowanie mijających dwunastu miesięcy. Wydział Spraw Społecznych i Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Oddział Terenowy Towarzystwa Zapobiegania Narkomanii w Gorzowie podsumowali siódmą miejską kampanię edukacyjno-informacyjną Obudź się pod hasłem Razem możemy więcej.
Mamy konferencję podsumowującą siódmą miejską kampanię edukacyjno-informacyjną Obudź się pod hasłem Razem możemy więcej. Celem kampanii jest przede wszystkim przeciwdziałanie negatywnym zjawiskom, jakie możemy obserwować w społeczeństwie. To jest spożywanie środków odurzających przez młodzież, w coraz to przez, sięgających przez coraz to młodszą młodzież. Ponadto chcemy też zachęcić młodzież do konstruktywnego spędzania wolnego czasu. Chcemy pokazać, jak można fajnie i bezpiecznie spędzać wolny czas. Dzisiaj spotykamy się po to, żeby podsumować roczne działania kampanii, pochwalić się naszymi doświadczeniami, pochwalić się tym, co przez ten rok zrobiliśmy.
A jest czym się chwalić. Razem możemy więcej to akcja skierowana do każdej grupy wiekowej, ale przede wszystkim do rodzin.
Kampania była udana, przede wszystkim włączyły się nasze gorzowskie szkoły, zarówno szkoły podstawowe, gimnazjalne, jak i średnie. Wszystkie szkoły uczestniczyły w organizowanych przez nas konkursach, w organizowanych przez nas programach. Szczególną popularnością cieszył się tutaj konkurs Rodzinny, tryptyk rodzinny organizowany przez Stowarzyszenie Brata Krystyna. Bardzo fajnie włączyły się przedszkolaki oraz uczniowie szkół podstawowych w konkurs plastyczny, gdzie prezentowali prace przedstawiające po prostu hasło naszej kampanii Razem możemy więcej. Ponadto tradycyjnie zaprosiliśmy młodzież szkół gimnazjalnych oraz średnich do udziału w spektaklu teatralnym, który przygotował Teatr imienia Juliusza Osterwy w Gorzowie.
W ubiegłym roku realizowane były marzenia i cele młodego człowieka. Przyszły rok to duży krok do przodu w kierunku wolontariatu.
I oczywiście też młodych ludzi, ich potencjału. I wspólnie będziemy poszukiwać rozwiązania na to, jak możemy sobie pomagać nawzajem. Tym bardziej, że no, liczby, które dzisiaj przedstawimy, a które już znamy od dłuższego czasu, mówią same za siebie. Coraz więcej spożywamy w Polsce alkoholu i to tego mocnego alkoholu. Coraz więcej wypijamy piwa. Coraz wcześniej sięgają młode osoby po alkohol, bo to już szkoła podstawowa. I to jest smutne, dlatego próbujemy pomagać, pomagać przede wszystkim młodym osobom, czyli naszym uczniom, ale myślę, że jeżeli będziemy próbowali pracować w dalszym ciągu wytrwale z rodziną, bo to nie jest tak, że kończy się rok, rok rodziny i my przestajemy z nimi pracować, myślę, że może to przynieść jakiś wspólny efekt, no i cel, który chcielibyśmy osiągnąć.
Co jest powodem takich sytuacji? Trudno znaleźć konkretną przyczynę, bo jest ich wiele. Do nich należą bezrobocie, choroba, problemy rodzinne, brak akceptacji, ale także i wzorzec niestety nie najlepszy. Dlatego warto wychodzić naprzeciw młodym ludziom, bo to właśnie oni w przyszłości będą dawać przykład swoim pociechom. Z Sikorskiego i Drzymały do Watrala rozpoczęły się już przenosiny wydziałów Urzędu Miasta, które tymczasowo funkcjonowały w sali sesyjnej. Znalazły się tam dlatego, iż dotychczasowa siedziba przy ulicy Drzymały jest w bardzo złym stanie technicznym, grozi zawaleniem.
W grudniu przeniosą się te wydziały, które są w tej chwili ulokowane tymczasowo w sali sesyjnej. W ciągu tego tygodnia przeniosą się na jedno piętro Watrala, Wydział Ochrony Środowiska, część Wydziału Inwestycji, Biuro Egzekucji Administracyjnej.
A już w styczniu przyjdzie czas na kolejne wydziały. Choć zmieni się siedziba, urząd nie zmieni numerów telefonów, co pozwoli na zminimalizowanie utrudnień w obsłudze interesantów i kontakcie z urzędnikami.
Reszta z budynku Drzymały czterdzieści pięć, jest tam Dalsza część Wydziału Inwestycji, Wydział Edukacji, Wydział Rozwoju i Promocji Miasta i Gospodarki Komunalnej. Ma się to stać do połowy stycznia. Uprzedzam, że kontakt w czasie przeprowadzek wydziałów oczywiście z nimi, z urzędnikami będzie utrudniony, ale oczywiście wszystkie sprawy można składać w, na dole w kancelarii w budynku Sikorskiego trzy cztery. Oczywiście można również dzwonić, dowiadywać się na naszą centralę.
Choć nowa lokalizacja ma charakter tymczasowy, wydziały będą musiały tam pozostać do czasu, aż wybudowana zostanie nowa siedziba magistratu, integrująca wszystkie wydziały, a to może trochę potrwać. Choć jeszcze nie kalendarzowa, zima zawitała do nas, przynosząc niskie temperatury. Te, szczególnie w nocy, mogą być bardzo niebezpieczne dla osób zbyt długo przebywających na mrozie.
Wówczas to takich interwencji mamy o wiele więcej, szczególnie wieczorami, szczególnie w weekendy. Policjanci podczas codziennej służby mają obowiązek sprawdzania tych miejsc, gdzie bezdomni przebywają. Mamy również takie miejsca wytypowane, wiemy doskonale, gdzie te miejsca się znajdują. Telefony, które otrzymujemy, to zazwyczaj są informacje o tym, że bezdomni przebywają na klatkach, w piwnicach, tam, gdzie widzą to mieszkańcy. Chciałbym jednak, aby ta reakcja nie wynikała jedynie z faktu, że ktoś leży na naszej klatce schodowej, abyśmy również mogli zwrócić uwagę na osoby, które znajdują się na chodnikach, w parkach, bo tam również w tych miejscach bardzo często bezdomni pozostają.
Po dziś dzień panuje stereotyp, że na mrozie zamarzają tylko bezdomni i alkoholicy. Błąd. Otóż coraz częściej zdarza się, że tragedie tego typu dotykają zwyczajne osoby, które wracając z pubu chcą odpocząć na ławce czy przystanku.
Coraz częściej okazuje się, że mamy informacje o osobach pozostawionych na, w mieście, które wracają z imprez, z dyskoteki, gdzie grupa osób, młodych osób często wychodzi razem, a później ktoś się od tej grupy odłącza i ta osoba zostaje. To bardzo niebezpieczne sytuacje. Jeżeli opuszczamy taki lokal razem, również sprawdźmy, czy wszyscy dotarli do domu, czy nie lepiej jest jechać taksówką, a spacer późno w nocy przy ujemnych temperaturach zostawić na inny termin. Jest to naprawdę niebezpieczne i takie przypadki już notowaliśmy. To często bywają osoby bardzo młode, nawet nastoletnie, które opuszczając dyskotekę czy nocny klub nie docierają do domu, zostają na ulicy, nie zdając sobie sprawy z tego, że będąc pod wpływem alkoholu i pozostając w tym miejscu zagraża to ich zdrowiu, a nawet życiu.
Dlatego pamiętajmy, że czasem to właśnie od nas zależy, czy życie ludzkie zostanie uratowane. Nie bądźmy obojętni. W razie gdy zauważymy osobę przebywającą długo na mrozie, zadzwońmy pod numer dziewięć dziewięć siedem. To nic nie kosztuje, a być może uratujemy komuś życie.
Kładka nad ulicą Słowiańską prawie gotowa. Przypomnijmy, poprzednia konstrukcja nie spełniała wymogów bezpieczeństwa, stąd długo nie można było z niej korzystać.
Termin ostatecznego ukończenia inwestycji polegającej na zamontowaniu właściwie nowej konstrukcji w postaci kładki nad ulicą Słowiańską to dwudziestego czwartego grudnia, ale wszystko wskazuje na to, że wykonawca tego zadania odda nam ten obiekt wcześniej. W tej chwili trwają ostatnie prace wykończeniowe.
Nowa kładka, oprócz tego, że wymiarowo spełnia wszystkie wymogi, zbudowana jest z bardzo mocnego drzewa afrykańskiego i stali.
Kładka ma ponad trzydzieści pięć metrów długości, ma wewnątrz szerokości dwa i pół metra, jest wykonana z drewna, oczywiście częściowo ze stali. Jest to drewno bardzo mocne, tonie w wodzie, powiem, bo taki właśnie ma charakter, jest bardzo ścisłe, więc na pewno obiekt będzie wytrzymały, no i mam nadzieję, że będzie nam służył długie lata.
Koszt inwestycji to milion dwieście tysięcy złotych.